Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło powitać Was na kanale Flavour Design. Jeśli jesteście tutaj teraz ze mną, to zapewne chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o etui marki Supcase, a mianowicie Unicorn Beetle Pro. Etui, które chcę Wam pokazać, jest etui zdecydowanie nie dla każdego. E, I to dobrze. <laughs> To dobrze, bo to świadczy o tym, jak wyspecjalizowanym w pewnym sensie jest case'em. To nie jest case, który będzie świetnie pasował do na przykład małej damskiej torebki. To nie jest case, który jest dla kogoś, kto chciałby nosić telefon w kieszeni marynarki. Zależy mu na tym, żeby wszystko było cienkie i lekkie i bardzo dyskretne i eleganckie w swojej dyskretności i prostocie. Tutaj no, mamy taki mały czołg. To jest etui zdecydowanie pancerne. Etui, które często określane mianem trzysta sześćdziesiąt, ponieważ zabezpiecza w zasadzie z każdej strony. Z tego powodu, że tutaj mamy też ramkę. Zaraz to pokażę dokładnie, na czym to polega i jak to działa. Oraz holder do paska. Zasadniczo do paska, natomiast to się świetnie też sprawdzi na przykład, jeżeli będziemy chcieli przypiąć to do szelki plecaka, załóżmy. To też bardzo dobre, dobre miejsce. Sam w sobie też pancerny. No mega sztywny poliwęglan, albo w zasadzie to A B S pewnie, tak, to jest, to jest na sto procent A B S. Bardzo mocny. Klips obrotowy, co warto od razu zaznaczyć, jest super, super funkcjonalny, więc jeżeli na przykład pracujecie w trudnych warunkach albo jakieś outdoorowe, ciężkie sporty uprawiacie na przykład, jakieś kłady, może motocykle, takie rzeczy, no i chcecie po prostu naprawdę solidną ochronę, no to właśnie to jest coś, co powinniście rozważyć, ponieważ to jest właśnie naprawdę czołg wśród pokrowców. Nazwany jest dosyć pieszczotliwie przez producenta e, żuczkiem, tak, że jest to Beetle, no Unicorn Beetle, więc w ogóle ciekawa, ciekawe połączenie, ale już nie wnikając w to, co Supcase miał na myśli, przyjrzyjmy się samemu etui, ponieważ jest ono bardzo ciekawe, fenomenalnie wykonane i stopień ochrony, który ono gwarantuje, jest naprawdę, naprawdę świetny. I mimo że jest to taki mały czołg, to co zaraz zobaczycie, to nie jest bardzo, bardzo aż znowu tak grube, jak mogłoby się wydawać ze względu na tą specyficzną konstrukcję. Mamy tu właśnie jeszcze ramkę, potem bardzo elastyczny, bardzo sprężyste brzegi z poliuretanu termoplastycznego, czyli z T P U i znów poliwęglan chroniący tylną ściankę telefonu. I teraz zobaczcie, mamy tutaj telefon, który pasuje do tego etui. To nie jest aż takie znowu strasznie grube. Oczywiście, że jest i ja tego nie będę ukrywał, natomiast nie jest aż tak źle. A jak to wygląda z samym telefonem? No to proszę bardzo. Na początek wypadałoby wcisnąć telefon w tą ramkę, a następnie samą ramkę w korpus. Pamiętając przy tym i zwracając uwagę tutaj na brzegi. Zobaczcie, to teraz odstaje, ponieważ tutaj mamy taki rancik, taką jakby szynę, w którą należy dobrze wcisnąć tą elastyczną właśnie część i to się wszystko nam wtedy pięknie razem spina, gwarantując łącznie z zapięciem złącza tej U S B, że do środka nie dostanie nam się nic, czego po prostu tam nie chcemy. I znowu, wracając właśnie do potencjalnych warunków, w jakich po prostu tego będziemy używać, mm, mogę sobie wyobrazić różne jakby scenariusze, no ale nawet chociażby mechanik na przykład. Gdzieś, gdzie są właśnie jakieś smary, troszkę brudu e, i często nie mamy właśnie idealnie sterylnych warunków, tylko właśnie no, ręce na przykład ubrudzone smarem, e, a chcemy sięgnąć po telefon, bo dzwoni ważne, jakieś mamy ważne połączenie. No to właśnie, znowu w takich warunkach warsztatowych to się na przykład sprawdzi świetnie. Także to już oczywiście zostawiam waszej decyzji, jak będziecie go używać i czy znajdziecie dla tego funkcjonalność. Bo być może macie pracę biurową, ale po prostu, nie wiem, podoba wam się ten taki industrialno, trochę militarny styl tego pokrowca. Podoba wam się funkcjonalność, poszerzona też o kickstand, który jest tutaj fajnie schowany na tylnej ściance. Więc być może trochę na przykład przesadziłem z tym, że to nie jest dla każdego. Może to jest dla każdego, kto po prostu coś takiego chce. Zatem, jeżeli szukacie właśnie takiego fajnego, małego czołgu, który, chcie, który chcielibyście trzymać wasz telefon, to ja gorąco polecam. To jest na pewno jedno z lepszych, jakościowo naprawdę top tego typu case'ów, jakie znajdziecie na rynku. Są oczywiście jeszcze bardziej zabudowane, ale tak jak powiedziałem, tutaj mamy do czynienia z czymś, co nie wpływa szczególnie jakoś ujemnie na jakość i swobodę używania telefonu. W zasadzie nie wpływa prawie w ogóle. Jasne, telefon jest cięższy, jest trochę większy, ale trzyma się go świetnie, przyciski działają super, doskonale czujemy i słyszymy to kliknięcie, kiedy wciskamy przycisk. Dostęp do podstawowej każdej funkcji telefonu, którą możemy chcieć korzystać, poza złączem U S B, no ale ono jest celowo jeszcze zasłonięte, jest każda z tych funkcji dostępna o tak po prostu na wierzchu. Nic tu nie jest dodatkowo jeszcze schowane, więc to etui nie wpływa nam ujemnie na komfort korzystania. Klasa odporności jest tutaj wyjątkowa, potwierdzona zresztą oczywiście certyfikatami jakimiś wojskowymi, jeżeli chodzi o upadki tam z kilkudziesięciu centymetrów. To też przeszło właśnie takie testy i normy, jeżeli chodzi o poziom odporności. Nie możemy tutaj mówić o pyłoszczelności potwierdzonej certyfikatem, no tego byłoby troszkę za wiele, jednak za dużo musi być otwartych przestrzeni, żeby zabezpieczyć dostęp właśnie jednak do mikrofonów, złączy, aparatu, a poziom ochrony, jeszcze biorąc pod uwagę to nabudowanie tutaj na brzegach, jest po prostu absolutnie fenomenalny. I też dzięki temu, że mamy tutaj właśnie tą ramkę sztywną i jeszcze też część z poliwęglanu tutaj, to same te brzegi są naprawdę elastyczne. Niejednokrotnie ten, to T P U użyte w pokrowcach jest bardzo sztywne. Tutaj to nawet słychać, kiedy uderzam o biurko, że to jest taki bardzo taki tępy, dudniący odgłos. To nie jest takie stukanie, tylko to jest takie łup, bum, bum. Takie bardzo gumowe, bardzo przytłumione. I czuć w ogóle pod palcem, że to po prostu troszkę się ugina, to ustępuje. Więc absolutnie fenomenalnie będzie amortyzowało właśnie upadki nawet z autentycznie dużych wysokości. Zatem mam nadzieję, że spodobało Wam się, że zainteresowaliście się być może tego typu pokrowcem. Jeśli tak, to bardzo mi miło. A ja dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć!